Okej. Słuchajcie, przyszedł ten moment, w którym opowiadam o ukochanych książkach dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo uznałam, że sobie to po prostu rozdzielę. Chciałam kiedyś nagrać taki film, on się w ogóle skasował i tam było za dużo książek, bo ja chciałam opowiedzieć o wszystkich ukochanych książkach całego mojego życia, a mam wrażenie, że w jednym filmie to jest trochę nierealne. Jest koniec roku, jest taki czas podsumowań, to uznałam sobie, okej, okay, chcę opowiedzieć o moich ukochanych książkach tego roku. Powiem Wam szczerze, że ten rok był przełomowy, jeśli chodzi o moje czytanie, bo ja czy-, przeczytałam chyba najwięcej książek w życiu w tym roku. dziewięćdziesiąt cztery książki w jednym roku to jest po prostu dla mnie szalony wynik. Po-, poza tym to był taki przełomowy rok też dlatego, że przeczytałam wiele książek, które coś we mnie zmieniły i wpłynęły na mnie w określony sposób. I też odnalazłam książki, które są bardzo bliskie mojemu sercu i jestem za to bardzo wdzięczna światu, <laughs> że mi je po prostu podsunął. E, albo raczej, że ja sama sobie je kupiłam. <laughs> No i jakby chciałabym się z Wami tym podzielić, bo czuję, że chciałabym, żeby wszyscy wiedzieli, że warto je przeczytać, a przynajmniej ja tak uważam. Jeśli jakby mielibyście mnie zapytać, jakie książki uważam, że powinniście przeczytać, albo przynajmniej dać im szansę, no to ten film jest ideolo dla Was w tym momencie. I zaczniemy od początku roku, w styczniu, e, z okazji, e, akcji Styczeń z kobietą, e, której mogę Wam powiedzieć, że już planuję kolejny, kolejną edycję z moimi wspaniałymi dziewczynami. Przeczytałam Dziwne losy Jane Eyre, e, i była to książka, która coś we mnie poruszyła i chyba po prostu trafiła na idealny moment w moim życiu. Jest to opowieść o kobiecie, em, w czasach, e, dziewiętnastego wieku, z tego co pamiętam, e, która jest sierotą niestety i jakby tuła się po świecie. Najpierw trafia do rodziny, do ciotki, której absolutnie nie szanuje, a Jane nie daje sobie wejść na głowę i, i mówi, co myśli tej ciotce, i to mnie tak totalnie poruszyło w ogóle, bo to, to jest właśnie książka, która nie do końca pasuje do swoich czasów. E, No bo jak myślimy o, o epoce, w której została napisana Jane, to myślimy o tych wszystkich takich, wiecie, romansach, e, o książkach o miłości, o znajdowaniu męża, o byciu dobrą żoną. A ta książka jest zupełnie inna i chociaż czasem nie rozumiem wyborów, e, Jane Eyre, to nigdy jej nie oceniam i jakby to jest niesamowite, bo nawiązuję z nią taką nić porozumienia, jakby ona naprawdę istniała i bardzo mi przykro, że nie istnieje. Chciałabym poznać taką osobę, zwłaszcza gdybym żyła w latach, w których ona żyła i jakby w czasach, w których kobiety były traktowane w taki sposób, jak może ozdobę bardziej, bądź służbę <laughs> w pewnym momencie. No i to jest po prostu niezwykła książka, to jest w ogóle klasyk literatury i jakby ja naprawdę Wam ją polecam. Uważam, że to jest dobra książka na początek takiej przygody z literaturą klasyczną.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się więcej książek sióstr Bronte przeczytać, bo w tym roku niestety była tylko Jane Eyre. No i nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Myślę, że jeśli ktoś zna mnie tutaj dłużej w internecie i śledzi moje losy trochę przez dłuższy okres czasu, to wie, że Jane Eyre jest moją ukochaną książką i że mówię o tym otwarcie cały czas i niektórzy nawet mówią, że jest to mój nieoficjalny patronat. <laughs> Wiem, że wiele osób sięgnęło po Dziwne losy Jane Eyre z mojego polecenia i to zawsze jest dla mnie mega, mega, mega miłe i jakby zawsze jest mi tak cieplutko, jak ktoś mówi, że czytają właśnie dlatego, że widział ją u mnie. Także cóż, no, cóż mogę powiedzieć? Uważam, że jest to książka mojego życia i jest po prostu numerem jeden w mojej takiej życiowej topce książek całego, całego mojego życia i myślę, że ciężko będzie ją zdetronizować. Niewidzialne życie Addie LaRue. I tutaj znowu myślę, że wszyscy, którzy mnie znają i śledzą w internecie od dłuższego czasu, spodziewali się tej książki w tym zestawieniu, bo ja o Addie LaRue mówię mniej więcej tak często, jak mówię o Dziwnych losach Jane Eyre. Jest to książka mm, nietypowa, łączy w sobie wiele różnych gatunków literackich i losy Addie LaRue sięgają również chyba osiemnastego wieku Francji, małej wioski, w której Addie żyje, dorasta, w których odkry-, w której odkrywa siebie i to, że bardzo chciałaby być kimś więcej niż żoną i córką. I tak naprawdę niewiele mogę o niej powiedzieć, tak samo jak niewiele mogę powiedzieć o tej całej książce i fabule, bo wszystko może być spoilerem, a chciałabym, żebyście podeszli do tej książki z czystą głową. Chociaż nie wiem, czy da się, bo była tak naprawdę obecna wszędzie w ciągu ostatniego roku i ciężko było się uchronić przed spoilerami do tej historii. Addie dokonuje pewnych wyborów, które pozwalają jej żyć inaczej, natomiast nie jest to dla niej szczęśliwe życie. I możemy się o tym dowiadywać na kartach tej historii i jakby nie chcę mówić nic więcej, chcę tylko powiedzieć, że jest to niezwykła historia o dziewczynie, która poszukuje siebie, która podróżuje przez wieki, jakby po prostu starając się odnaleźć swoją własną drogę. I to, w jaki sposób podchodzi do życia, jak popełnia błędy, jaką jest zagubioną osobą w tym wszystkim, strasznie mnie e, urzekło. I odnalazłam też w Addie trochę siebie, próbującą odnaleźć podobne rzeczy, choć może w innych okolicznościach i innych miejscach na świecie. Um, jest bardzo, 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 bardzo bliska mojemu sercu i za każdym razem, kiedy o niej myślę, a myślę o niej tak naprawdę bardzo często, odkąd ją skończyłam, to robi mi się ciepło i miło, bo cieszę się, że, że mogłam poznać taką historię i mogłam poznać ją w tym roku i tak naprawdę myślę, że ona również znajduje się na takim, w takim moim top of the top i też ciężko będzie ją zastąpić. Kolejna książka, którą chciałabym tutaj e, przedstawić, to książka Bez matek Miry Marcinów.
e, polskiej autorki. Książka niecodzienna, nietuzinkowa, bo pisana w niezwykły sposób. To są takie krótkie urywki myśli. E, z tego, co pamiętam, gdzie słyszałam, to Mira pisała tą książkę na telefonie. E, ona w ogóle opowiada o żałobie, e, o takiej trudnej miłości córki do matki i matki do córki. Bardzo poruszająca książka i nie jest to książka dla każdego. Ja mm, wyszłam z niej trochę pokiereszowana z tej historii i odnalazłam wiele takich wątków, które mnie osobiście dotknęły. Niezwykła i taka bardzo czuła, ale też odarta z wszelkich e, upiększeń. Um, jestem pod wielkim wrażeniem pióra autorki i uważam, że warto sięgnąć po nią, jeśli macie podobne przeżycia, bądź jeśli chcecie po prostu spróbować czegoś podobnego. Tak jak już wspomniałam, może nie każdy odnajdzie się w tej historii, może nie każdy zrozumie, ale to jest tak osobiste i niezwykłe, że nie do końca można oceniać um, ją w kategoriach, nie wiem, trafności tematu czy czegokolwiek. Po prostu trzeba ją przeczytać i ja uważam, że warto, zwłaszcza jeśli wasze relacje z mamami nie do końca są łatwe. Możecie tam odnaleźć dużo takiego zrozumienia autorki, możecie poczuć się trochę jakby, jakby ta książka była o was, a może czasem tego potrzebujemy i ja polecam Wam się z nią zapoznać. W sumie totalnie niespodziewanie, ale przeglądając teraz swojego Goodreadsa, pomyślałam, że opowiem Wam trochę o Domu Holendrów, bo bardzo podobała mi się ta książka, dałam jej pięć na pięć i może nie jest to najwspanialsza, najukochańsza książka w moim życiu, ale bardzo podobała mi się i chciałabym o niej tutaj wspomnieć, że warto dać jej szansę i się z nią zaznajomić, ze względu na to, że jest to niezwykła historia, a jednocześnie bardzo zwykła, bo jest to opowieść o rodzinie znowu. Jest to w ogóle mój jeden z ulubionych wątków literackich, o domu, domu Holendrów, o tym, jak sobie radzimy ze stratą, z różnymi takimi właśnie problemami rodzinnymi, z odrzuceniem, z nowymi członkami rodziny i to jest wszystko takie pogmatwane, zadymione za mgłą, to wszystko, co dzieje się w tej książce, ale ona tak jakoś mnie ujęła, że ja wciąż o niej pamiętam, wciąż o niej myślę. Dlatego uznałam, że to jest dobry moment, żeby o niej wspomnieć i żeby dać Wam znać, że taka książka istnieje, jeśli jeszcze o tym nie wiecie. Bo jest w niej coś takiego, co mnie urzekło i zachwyciło i autorka Ann Patchett, jeśli źle wymówiłam nazwisko, to sorry, <laughs> W taki po prostu nietuzinkowy sposób opowiada i, i tworzy tą fabułę i tych bohaterów. I to jakoś tak we mnie zostało, więc uznałam, że wspomnę o tym i dam Wam znać, że coś takiego jest i że może warto dać szansę takiej opowieści. Oczywiście Felix Ever After to mój um, patronat tegoroczny, w ogóle pierwszy w życiu. E, I jestem z niego niesamowicie dumna i jestem dumna z siebie, że w ogóle mogła, mogłam w jakiś sposób zaznaczyć, że ta książka jest świetna i że ją polecam. E, mam do niej taki sentyment, bo jest to młodzieżówka, opowieść o transpłciowym chłopaku, który próbuje odnaleźć się trochę w świecie, nie do końca wiedząc, kim właściwie jest i jaką rolę powinien w nim pełnić. Dodatkowo jest to artysta, który próbuje dostać się do jednej z najlepszych szkół w, chyba w Nowym Jorku, z tego co pamiętam. Także mamy tutaj dużo stresów, dużo ambicji, dużo planów, e, takie drzwi do dorosłości, które stoją przed nim otworem, ale on nie do końca wie, jak przez nie przejść. I to jest takie, takie życiowe i takie prawdziwe i to mnie bardzo urzekło, że wiele osób może się utożsamić z niektórymi z problemów oczywiście Feliksa, Feliksa poszukującego miłości, zrozumienia, bliskości. I to nie o to chodzi, że my wszyscy mamy takie doświadczenia, jakie mają transpłciowe osoby, natomiast chodzi o to, że my wszyscy jesteśmy ludźmi i niektóre z tych doświadczeń życiowych, takich nastoletnich, nas wszystkich łączą. Wiem, że one nie wyglądają dokładnie tak samo, ale uważam, że warto właśnie dać Feliksowi szansę, bo możecie odnaleźć jakiś skrawek siebie w tej właśnie książce, niezależnie od tego, ile macie lat i w jakim momencie swojego życia jesteście. I następną książką, dwiema książkami tej samej autorki, o której będę opowiadać, jest Daisy Jones and the Six oraz um, Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Hugo, Hugo, <laughs> jakkolwiek by tego nie nazwać. Um, chciałabym opowiedzieć o nich razem, bo jednocześnie są one, um, jakby są jednej autorki, natomiast są zupełnie różne i to jest w nich niezwykłe. Um, ja sięgnęłam po Daisy Jones zupełnie spontanicznie, ze względu na to, że po prostu potrzebowałam czegoś, co pozwoli mi się pozbierać po innej książce, Ostatnim domu na zapomnianej ulicy. Jakoś tak potrzebowałam czegoś lekkiego i uznałam, że może Daisy będzie dobrym wyborem. Ona też czekała na mojej półce, pff, myślę, że sześć miesięcy co najmniej. Ja się przed nią wzbraniałam, bo była taką książką, której było, o której było bardzo głośno w internecie i bałam się właśnie, że moje oczekiwania przerosną tą biedną książkę. Ale uznałam, okej, dam jej szansę i przeczytałam ją w pięć godzin jednego dnia, nie robiąc sobie absolutnie żadnych przerw.
To jest w ogóle książka napisana w formie wywiadu. Wywiadu z Daisy Jones oraz The Six. I jest to taki zespół, myślę, że taka trochę um, grupa e, muzyków, którzy zapragnęli razem śpiewać i tworzyć w latach osiemdziesiątych, w latach, gdzie rock and roll, e, narkotyki, to wszystko było wszechobecne i, i tak naprawdę było częścią kariery każdego muzyka, a przynajmniej większości. I to, jaki klimat właśnie oddaje ta książka, tych lat, które ja uwielbiam, tej muzyki, którą kocham, ta historia była tak niezwykła, tak prawdziwa i autentyczna, że ciężko było mi zrozumieć po lekturze, że nie będę mogła posłuchać kawałków Daisy Jones and the Six i nie będę mogła poznać ich życiorysów bliżej, bo tak naprawdę wszystko to, co ich dotyczy, jest zamknięte w tej jednej książce i to było niezwykle w ogóle trudne. Ja nie wiem, ja po prostu byłam tak urzeczona i tak zaangażowana w ten świat, który stworzyła Taylor Jenkins Reid, że ja nie potrafiłam z niego w ogóle wyjść przez kilka dni. Strasznie mi się podobała i jest dla, tak bliska mojemu sercu, ja ją po prostu uwielbiam. Uwielbiam w ogóle postać Daisy, takiej pięknej, niedostępnej, poranionej przez życie artystki. I dlatego od razu po niej tak naprawdę sięgnęłam po Siedmiu mężów Evelyn Hugo. I to jest kolejna książka, która absolutnie totalnie mnie pochłonęła, chociaż muszę przyznać, że Daisy podobała mi się bardziej. Myślę, że tu chodzi o tematykę, bo widzę, jak bardzo one są zupełnie inne i tak naprawdę ciężko w ogóle je porównywać ze sobą, bo to są książki totalnie o czymś innym. Jakby Evelyn Hugo jest e, aktorką um, chyba lat pięćdziesiątych, bo często to mieszam w ogóle, więc przepraszam. E, ale takich, takiego, wiecie, Hollywood lat świetności i tak naprawdę poznajemy ją um, od tej najbrzydszej strony, bo to ona opowiada swoją historię i opowiada ją bez ogródek, bez upiększeń. Ona mówi o tym, e, co robiła, żeby się wybić, żeby być na szczycie, żeby przeżyć w tym świecie show biznesu, e, przeżyć w świecie plotek i wszystkich tych pomówień, które ją spotykały. I w świecie, w którym miała siedmiu mężów, co budziło wiele emocji i tak naprawdę była ikoną, y, którą wszyscy podziwiali, ale nikt nie znał i dzięki wywiadowi, który udziela jednej z dziennikarek, um, poznajemy jej historię i ona jest niezwykła i też jest bardzo smutna, ale też bardzo piękna i ta książka jest poruszająca. I jest w niej coś takiego, że po prostu nie potrafię do tej pory wyjść z niej i, i uwierzyć, że Evelyn nigdy tak naprawdę nie istniała. Evelyn swoją postacią przypomina mi bardzo Marilyn Monroe, do której mam taką sympatię wielką od kilku lat, ale ona się powiększyła w momencie, w którym w tym roku przeczytałam jej ilustrowaną biografię, którą rysowała, albo raczej ilustrowała Maria Hesse. Ona jest dostępna w Młodym Buku.
Dostałam w ramach współpracy egzemplarz i tak naprawdę zakochałam się absolutnie w jej, w niej, w, jako, w niej jako osobie, jako kobiecie, która była bardzo inteligentna, bardzo wrażliwa, ale trafiła na złe czasy i nie poradziła sobie z tym. I właśnie Evelyn jest dla mnie taką Marilyn, tylko fikcyjną. I może dlatego mam do niej tak wiele sympatii i uważam, że jest świetna, jest świetnie napisana. Znowu Taylor Jenkins Reid dała radę i po prostu to, jak ona tworzy postaci, jest dla mnie niezwykłe i niesamowite i nie potrafię w ogóle wyjść z podziwu, jak można stworzyć papierową osobę, która wydaje nam się taka żywa, taka z krwi i kości i że ciężko nam uwierzyć, że nie istnieje. Um, tutaj też chciałabym powiedzieć trochę o reportażu The Radium Girls, e, Radowe Dziewczyny. Reportażu, który w ogóle totalnie mnie zachwycił. Sięgnęłam po niego, bo wspomniano o nim w reportażu o północy w Czarnobylu, który swoją drogą też jest świetny, ale to do Radium Girls mam większy sentyment. Jest to książka o kobietach, które w latach dwudziestych dwudziestego wieku malowały cyferblaty, malowały je farbą z radem, pierwiastkiem, który wówczas był uznawany za bardzo zdrowy i, i taki stosowany na, właściwie na wszystko, bo według tamtejszych ówczesnych badań był dobry na wszystko. Tak naprawdę pito nawet wodę z radem, co jest teraz dla nas po prostu niewyobrażalne, że w ogóle coś takiego mogło mieć miejsce. No i te kobiety pracowały, to było w ogóle dla nich wspaniałe warunki, mogły zarabiać na siebie, wspomagać rodziny i wziąć trochę życie w swoje ręce. Wiadomo, że inaczej było trochę te sto lat temu, więc to było takie wow! Mogły iść do pracy, zarabiać swoje pieniądze i tak dalej. Niestety um, ta decyzja się na nich zemściła w momencie, w którym rad zaczął pustoszyć ich ciała i y, jakby niszczyć ich zdrowie. I tutaj zaczął się największy koszmar, bo wraz z bólem, niepełnosprawnością przyszła rzeczywistość i to, jak ich pracodawcy tak naprawdę totalnie olali sprawę i zupełnie nie chcieli im pomóc, bo dla nich, choć wiedzieli, czym tak naprawdę grozi obcowanie z radem na co dzień, totalnie nie przejęli się tym, że ich pracownicy zaczynają chorować, wręcz zaczęli działać na ich niekorzyść, roz, roznosząc plotki czy kupując takie opinie u ekspertów, które mówiły, że rad jest absolutnie zdrowy, a te kobiety najwyraźniej po prostu na przykład prowadzą się w zły sposób, dostają syfilis i od tego syfilis potem e, biorą się te wszystkie inne objawy, bo te kobiety nie dość, że obcowały z radem na co dzień, to rad miał takie właśnie właściwości, że świecił w ciemności, dlatego one malowały w ogóle te cyferblaty. E, I one malowały je takimi bardzo malutkimi pędzelkami, żeby to było oczywiście jak najbardziej precyzyjne. E, I one te pędzelki ostrzyły w ustach, mając ten rad na tych pędzelkach, czyli one jakby dzień w dzień też częściowo połykały trochę tego pierwiastka, ale cały czas miały go w obrębie twarzy. No i myśląc, że nic im nie grozi, często też malowały się dla zabawy, w ogóle nie przestrzegały żadnych takich środków bezpieczeństwa, które też nie były zbyt, wiecie, no, rygorystyczne. Um, I one też często świeciły w ciemności przez to, że generalnie były cały czas, w obec- jakby ten pierwiastek był cały czas obecny w ich życiu. E, więc nazywano je też kobietami duchami, bo jak wracały do domu e, w nocy, to, to świeciły <laughs> i, i wyglądały jak duchy. I potem jakby śledzimy cały proces e, ich domagania się swoich praw, sądzenia się ze swoimi pracodawcami e, i to jest niezwykłe i one też jakby zrewolucjonizowały takie prawa pracownika e, w pewnym sensie na świecie. Były pierwszy, jednymi z pierwszych, które domagały się właśnie swoich praw, odszkodowań i tak dalej. I to jest w ogóle wzruszająca historia. Historia takiej siostrzanej, kobiecej siły, walki o swoje i to mnie strasznie wzrusza za każdym razem, kiedy o tym myślę. I to jest naprawdę świetnie napisany reportaż. Czyta się go jak taką emocjonującą opowieść właśnie o kobietach, o siostrzeństwie i jeśli lubicie takie tematy, to to jest totalnie must read dla Was. Na koniec chciałabym powiedzieć tylko, że trzynasta opowieść jest książką um, chyba ostatnią, która zrobiła na mnie tak ogromne wrażenie w tym roku. Jest taką, jak mówiłam wcześniej, jedną z najlepszych książek. Ja też wspominałam o niej we vlogu, który pojawił się niedawno. Dam Wam do niego linka na dole w opisie. Trzynasta opowieść, no co tu dużo mówić, to jest niezwykła książka, nie chciałabym się powtarzać, więc powiem tylko, że we wspaniały sposób nawiązuje do książek, do samego czytania, do klasyków literatury, ale jest też osobną wspaniałą opowieścią um, o smutnym życiu, o wielkiej tragedii, która rozerwała tak naprawdę wiele różnych istnień e, i która wpłynęła na wiele różnych żyć. Naprawdę powinniście totalnie po nią sięgnąć. Jest niesamowicie, absolutnie klimatyczna. Ma wiele pięknych fragmentów, cytatów. Tak naprawdę książka właściwie, właściwie sama mogłaby być jednym wielkim cytatem. E, I jakby za każdym razem, kiedy o niej myślę, mam takie ciepło w sercu, które jest po prostu rozlewa się i wypełnia mnie całą. Chciałabym też wspomnieć o książkach, o których nie mówiłam wcześniej. Na pewno będą książki, które ja Wam oczywiście serdecznie polecam, ale może nie będą one miały jakiegoś niezwykłego miejsca w moim sercu, ale przeczytałam je i jestem szczęśliwa, że to zrobiłam, bo były niezwykłe. Na pewno bardzo polecam Wam Sen o Okapi, który był dla mnie taką książką, kocykiem, który totalnie mnie otulił. E, niezwykła książka w ogóle. Nie wiem, jakoś tak rozkochała mnie w sobie, miała taki przeuroczy, taki momentami infantylny styl.
Ale to było takie, po prostu stanowiło, stanowiło taką, taki klimat tej opowieści i też idealnie oddawało tą historię. Portret Doriana Graya, który zachwycił mnie językiem i był jednym wielkim cytatem, po prostu niezwykła książka, też klasyk, który warto poznać, ale też w odpowiednim czasie oczywiście, bo czasem po prostu to nie jest ten moment w naszym życiu, żeby czytać kon- konkretną książkę i nawet jeśli jest wspaniała, także warto z nim poczekać i, i się nim cieszyć. O północy w Czarnobylu, czyli e, taki reportaż o Czarnobylu, o tym, co się stało, krok po kroku, minuta po minucie i godzina po godzinie. E, świetnie napisany, po prostu tak zachwycający, e, dbałością o szczegóły, pisany również jak taka historia emocjonująca, e, thriller i po prostu to, w jaki sposób działały ówczesne władze i, i że tak naprawdę większość z tych rzeczy została tajemnicą do, do bardzo długiego czasu, była ukrywana. Cała ta tragedia, do której nie musiało wcale dochodzić, gdyby nie władza, gdyby nie to, co się działo właśnie w Rosji, w Związku Radzieckim. Wow, no, robi ogromne wrażenie, zwłaszcza jeśli nie przeżyliście tego i tak naprawdę niewiele wiecie o tym, co się stało, ale ja też mm, interesowałam się tematem, oglądałam też serial i w ogóle, więc niezwykłe. No, mnie to po prostu zachwyciło sposób, w jaki to było napisane. Miałam wielki, wielki szacunek dla e, autora. Dorośli, czyli książka wydawnictwa Pauza, Marie Aubert, chyba, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam. To w ogóle, ta książka ma chyba nawet nie dwieście stron, ale ładunek emocjonalny, jaki ze sobą niesie i ta historia, ile jest w niej goryczy i w ogóle takiego, takiego zaduchu, takich tych emocji, których nie potrafimy wypowiedzieć, będąc w rodzinie. To było tak wow, po prostu ja jestem pełna podziwu, ta książka jest po prostu świetna. E, Jestem zachwycona i to jest właśnie jedna z książek, która naprawdę zrobiła na mnie ogromne wrażenie i myślę, że gdybym ją czytała, bo akurat słuchałam jej w audiobooku, to zrobiłaby jeszcze większe, bo tam bardziej bym to pewnie przeżywała niż w momencie, w którym słuchałam jej i robiłam inne rzeczy, co nie zmienia faktu, że totalnie nie odebrała jej po prostu tego, jak bardzo jestem zachwycona. Cmentarz w Pradze, Umberto Eco, wow! To było moje takie spotkanie, myślę, że może nie pierwsze, ale jedno z niewielu z taką prawdziwą literaturą, taką wow, skomplikowaną i nieco dziwną, ale piękną i niezwykłą. To było takie... Byłam totalnie w szoku i na pewno będę chciała robić um, reread, bo zachwyca mnie pióro Umberto Eco i sposób, w jaki on właśnie tworzy, kreuje świat i bohaterów.
Ale mam wrażenie, że nie jestem jeszcze dostatecznie dojrzała czytelniczo, żeby się tym zachwycać w pełni. Ostatni dom na zapomnianej ulicy, czyli thriller, który polecam wszem i wobec, bo jest niezwykły, naprawdę ta historia i to, co stworzyła autorka, totalnie mnie zachwyciło i jestem absolutnie na tak. Też wiem, że ona ma wielu zwolenników i wielu e, przeciwników. No bo tak, rozkręca się bardzo długo, ale plot twist, który e, jest na końcu, wynagradza po prostu całe to czekanie. Niezwykła książka z perspektywą kota. Także w ogóle wow, e, no coś totalnie dziwnego i odjechanego, ale warto naprawdę dać jej szansę i się z nią zaznajomić, bo to jeden z lepszych thrillerów, jakie czytałam w życiu. Myślę, że z czystym sumieniem mogę polecić Arystotelesa i Dante, czyli przeuroczą książkę o odkrywaniu siebie, o wspaniałej przyjaźni, e, pięknych uczuciach, bardzo w ogóle pięknie napisaną, bo taką bardzo poetycką i wzruszającą dla mnie. Ja po prostu czułam się, czytając ją, na maksa poruszona. One Last Stop, czyli książka opowiadająca o niezwykłej miłości, o niezwykłym uczuciu, które dzieli kilkadziesiąt lat i jednocześnie tylko jedna linia metra. Jeśli jesteście zainteresowani, o co tu właściwie chodzi, to totalnie musicie przeczytać tą książkę. Um, I Wszystkie kolory moich wspomnień, czyli piękna opowieść o radzeniu sobie ze stratą, z chorobą bliskiej osoby, z żałobą, smutna i momentami trochę ciężka, ale jakoś tak pięknie i dosadnie opisuje to wszystko, o czym powiedziałam, i ciężko się z niej otrząsnąć. Ona jest taka po prostu eteryczna i taka, nie wiem. Wspaniałe było też, że opisywała kolorami różne emocje. Niezwykły koncept, ale też taki po prostu poruszający i naprawdę warto dać jej. Wróć przed zmrokiem, czyli świetny, myślę, że thriller, bardziej niż horror, o domu starym, niezwykłym, o tajemnicach, o książce, która opowiada o życiu domowników i o dziwnych rzeczach, które się w tym domu dzieją. Jest tajemnica, jest fajnie, jest czasem strasznie. Ja bardzo polecam, bo naprawdę świetna, świetna historia, taki jesienny, jesienno-zimowy czas. Trochę wprawia w niepokój, ale też szokuje na końcu. Także wszystko to, co potrzebne w thrillerze, jest w środku. Almond, czyli historia chłopca, który nie rozumie, nie odczuwa emocji. Ja o tej książce opowiadałam tutaj na kanale i odsyłam Was również do tego filmu, również go podlinkuję na dole. Co tu dużo mówić, no, zachwyciła i naprawdę poruszyła. Mexican Gothic, yy, też wspaniała książka, w ogóle totalnie dziwna i odjechana i trochę straszna, Trochę wprawiająca właśnie w niepokój, taka typowo mm, mroczna, klimatyczna i mglista. O niej również opowiadałam tutaj na YouTubie, także również Wam ją podlinkuję, jeśli jesteście zainteresowani, ale ją totalnie polecam. No i to są właśnie moje ulubione, ukochane książki dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Um, dajcie mi znać, czy coś Wam się pokrywa, czy czytaliście te książki, a jeśli tak, to czy lubicie te książki tak samo jak ja. Bardzo chętnie posłucham Waszych opinii. Dzięki za oglądanie tego filmu i do zobaczenia wkrótce.